No, coś tu się działo, ktoś się zakopał. W ogóle wiesz, kto tu jeździł po takim śniegu, ty?
Tam na lewo taka była droga, ale tam była niezła góra.
No to właśnie gdzieś tu mamy skręcić, czekaj.
Nie, tam była taka góra.
Czekaj, stójcie. Coś kurde lipa, tam mieliśmy skręcić gdzieś.
Minąłeś.
Ta?
Na górę pewnie.
No to dawaj, to pewnie pod tą górę to.
To nie jeżdżone w ogóle.
No to ten. To walimy.
Fajnie.
Gdzie tam masz to? Tu? Tu było czy gdzie? Nie, dalej, dobra, już widzę.
Drzewem kawałek. Tutaj, no.
Tu, dobra.
Tam nawet widać, że tam góra jest.
U, ładnie. No, pięknie. Ale nie jest ten. Uhu. Ale kolejny.
Ty.
<laughs> Ładnie. Uhu.
No, ja myślałem, że ona większa.
Ale i tak w ogóle wysoko. W ogóle to są góry, słuchajcie, 200 coś metrów. To nie jest tak źle. W sensie, że to wcale nie jest tak nisko. A fajnie, bo to zjeżdżasz, wiesz, od zera prawie, nie?
No.
O, patrz. Nie, no pięknie, o. Bajecznie, zobacz. Takie nasze małe Bieszczady, no.
No. Nie.
Paliwo komuś było coś?
Na razie nie.
Nie.
30 kilometrów mam.
No, to dużo jakoś. Szybko poszło.
Bez pięciu. No to jedziemy.
Tu gdzieś będzie droga. A, jest, asfalt przecinamy. Uwaga. Zatrzymam się.
Po co, idź ogień.
<laughs> Nie, chcę ten. Zobaczyć, czy kamerki działają dobrze. <laughs> Żarówki rozmiękły. <laughs>
Tak. No.
No ciekawe, jak tam będzie na nasypie, wiesz.
Tak. No na typie to na górze to będzie zjazd.
A, może nie być, masz rację, no.
To wiesz, żeby to nie było las, jakby była ta dróżka w dole, jednak by była zawiana, to byśmy kurwa przyjechali.
No, jakoś liściaste lasy to mi się, ja wolę te iglaste jak jest. Sosny jak stoją, to takie potężne, fajne.
Tak, tak. Krzaczki.
To tak.
To nie wiedziesz, że tak, bo kurwa nie przejedzie.
Nie przybijesz się, no. Ale znowu zjazd mamy z górki.
Jak liściaste, to jest tłuściejsza ziemia.
Czekaj, tu w lewo. O, pięknie, pa. Pa, tam jaki wąwóz, nie? Zajebisty. Chcemy gdzieś się wbić? Nie, dobra, jedziemy może.
O, tu pięknie. Dobijamy do dróżki jakiejś. Jest, odśnieżona nawet. Jakaś główna. A, to jest ten nasyp chyba, co? Czy nie? A może nie?
To cię by.
Nie, to nie jest nasyp, bo by było prosto, a tu kręto.
Grube kamienie na nasypie. Na nasypie jest drobny tłuczek, a to jest gruby.
Drobne, no. <laughs> U, pa jaka dziura tam po prawej. Zobacz.
Byliśmy tak blisko, bo...
Baja.
To jakaś...
Cześć, gdzieś tu w lewo odbijamy, uwaga.
Ale dół, ja pierdolę.
Chyba tu. Ta. Ładne, nie? Tam fajne. Tu trzeba przyjechać pojeździć, kurna.
Tylko że dużo krzaki nawalone.
Ale były i takie luźniejsze miejsca. O, coś nie bardzo. Nie ta droga.
Też zostało.
Nie w tą drogę wjechaliśmy, ale może uda się dojechać. Zobaczymy. Pierwszo lepszo w lewo trzeba odbić. O, czekaj. Zwalone.
O, zawracamy?
No nie. Tędy, tu pójdzie. Pierwsza lepsza w lewo jest. A, i słabo. Lipa coś. Walimy przez las. Elegancko. O, patrz, jakie ładne te sosny, co?
O, kurwa, samo tu jest. Pilnują tego lasu, kurwa.
Nie lasu, zwierzątek pilnują, kurde. Ale tu to ładnie, uwaga.
Tu ktoś się wkurwił.
Powalonych trochę.
Ktoś się wkurwił i wyjebał oponę.
<laughs> A, tamtędy ciśniesz? Baja. Fajnie jechać tam, gdzie się jeszcze nie było.
Tak, to najlepsza jazda.
Taka zawsze odkrywanie. Kuźwa, czekaj, gdzieś tu. Coś tu ciasno.
Tu pola widać.
Tu jest gdzieś droga, taka główniejsza.
O, tam chyba jakaś lekka.
Nie, nie, rzeka nie, czekaj.
O, to jakaś woda.
Nie, to jest most, to tu mamy jechać, czekaj.
Zaraz wyjedziemy po
<laughs> Ty, ale to świeżo ryte jest, patrz.
A, to jest stąd. O, i do stacji dojechaliśmy.
<laughs>
Aha. Ale zbudowałem.
To ten nasyp kolejowy, co później będziemy wracać nim. Czekajcie, stanę tu na górce. No ale ładnie tu. O, człowieku, ale pobojowisko. Muszę zobaczyć na nawigację. Pójdzie. Czekaj. My mamy jechać prosto.
<laughs>
<laughs> No bo pod mostem trzeba jechać. Nie, dobrze, pod mostem, no. Walimy.
Ktoś ognisko palił.
No wiesz, tory są... A, trzeba było iść zobaczyć, czy są.
Dzikie nazbierały żołędzi i se piekły, kurwa, no coś.
<laughs>
Gdzie teraz?
O, nieźle tu wygląda to, ty. Pa. Cały czas prosto. Kamil, cały czas prosto. Droga powinna być. Nie wiem, jest jakiś zarys? Tylko czekaj na chłopaków. Ja muszę też bieg zmienić.
Jedź, my jesteśmy.
Czekaj, ja bieg sobie zmienię, uwaga. A była prosto droga? Bo ja mam prosto na nawigacji.
Nie ma.
Nie ma? Czekaj.
Chyba nie ma. A tu w prawo leciutko, tam gdzie przesieka?
Czekaj, jadę, zobaczę.
Ale się sprawdzała, to wypola to zaraz.
Nie, nie, to ma być droga. Jest droga tu, dawaj. Bynajmniej da się przejechać. Tu jest, do mnie chodźcie. Chociaż na nawigacji mam tak trochę bardziej z lewej tą drogę. Ale tu jest, bo jest przesieka taka.
No tu.
Wiesz, te mapy mają, kurde... A, to my blisko już jesteśmy. W połowie drogi jesteśmy gdzieś. Bo tutaj masz te łąki dymerskie. Patrz.
A, to my ja wiem gdzie to.
O, ale pięknie, pa. Chwilę przerwy sobie zrobimy, co? Pięknie. To masz łąki dymerskie, to masz te... Tutaj było jezioro, to wszystko było jezioro. Jak zrobili tą kopalnię, na którą jedziemy, to wyschło jezioro i ludzie tu nie mieli ziemi, dlatego, wody, dlatego wykopany był kanał ten dymer, co idzie do Biskupca, tą wodę doprowadzał.
No.
Na tym. Tu tą drogą, który wali pierwszy?
A?
Tą drogą jedziemy. Tylko drogą, dawaj na drogę, fajne zaspy są.
To jedziemy?
W lewo. Tu drogą, dawaj, Kamil pierwszy, ja będę nagrywał. A, pięknie. <laughs> Zasypane jest, ale słabo jeszcze, co? <laughs>
Tego nie ma.
Nie ma, no. Nie no, jest, ty, ściąga cię dobrze tam. Baja. <laughs> Ciśniemy. Ole sypie. <laughs> Zamieć mi tu robisz, zamieć. <laughs>
Wszyscy właściciele po tak mają. Na otoczkę wjechałem, kurwa, pomyślałem, że sklepem się zasypie na
No, cały czas tą drogą, Kamil. O, ale pięknie. O, tu już coś jechało. Baja. Jedziesz? Dobra, jadę drogą. A, jedziesz tam skakać?
Ale zobaczę.
<laughs> Dawaj, kurwa, co? <laughs> To ja też. Dawaj, to cię nagram. <laughs> Dawaj, bij, ja nagrywam. <laughs>
Ja tam nie jadę.
No dawaj. <laughs> Nie we mnie, kuźwa. <laughs>
Ja pierdolę, człowieku! Jak piękny!
Jadę się skoczę też.
Trzyma się ten potwór.
<laughs>
Nie wiem, czy on wyskoczył, czy nie, ale...
Woohoo! <laughs> Fajnie, dawaj, kurwa.
Jakiś straszny dostałem. Uwaga!
No. Jest, lata trochę, no. Fajny, bo on taki miękki zawias ma, wiesz. Łatwiej się wybić. No też poleciał, no.
Do skakania.
No, dobry. Dobra, jedziemy dalej. A tu też taki rowek jest, czekaj.
Do skakania to on jest, no kurwa wjeżdża jak
Uhu!
Aż się popłakałem, kurwa, jak na was patrzę.
<laughs> Czekaj, zmienię sobie bieg, uwaga. Podejrzę nawigację. No dobra, Kamil, cały czas, nie wiem.
Kamerę masz z tyłu? A.
Jest chyba. Na lewo trochę, no tak, drogą jedziemy. A, coś mi się tu włączyło. O, nie, dobra. A, baja. Zajebiście.
Tam się robiło,
<laughs> Na lewo. A!
kurwa, leci.
<laughs> Dobrze, fajnie, tak jest. To jeszcze za mało tego śniegu jest, żeby tak, wiesz. Było fest, to ja to jadę tak, że wiesz, jakby śnieg padał. <laughs>
Ja już tam bardziej robię odśnieżoną, sobie lecę bez żadnych.
Na lewo. Dobrze.
Dobrze, na lewo, no. <laughs> O, tu pięknie zamiata. Człowieku, a to wszystko w 4K. Także oglądamy, oglądamy. <laughs> Co jest? Uwaga, powoli. Koniec drogi, czekaj, muszę zobaczyć na nawigację, nie jedź tam.
Kurde, człowiek.
No. <laughs> Idzie się zdziwić, chyba prosto mamy jechać, czekaj. A nie, dobrze, do łąki w lewo.
O, wylądowałeś już na drodze od razu. Ale by było.
Główna droga będzie. Weź tu mieszkaj, kurwa. <laughs> O, a się poskładał, kurwa, człowieku. <laughs> Tomek, jedziesz? Uhu! Ty, ale kozacko, powiem ci fajnie, nie? Uhu! Jechałbym bliżej, ale za dużo. O, taka przelotowa tu to fajna, nie? Pa, te górki tutaj, dołeczki. O, baja. <laughs> Uhu! Pięknie. Fajne, zajebiste. Ale walka. To jest dobre. Fajne, nie? Trochę jak na tym Drawsku tam, co mówiłem na rajdzie, nie? Uwaga, stajemy. Uwaga, stajemy. O, czekaj, ja nawigację podejrzę. Czekaj, nawigację podejrzę. Dobrze, cały czas prosto tą drogą i jedziemy. Ogień. Kamera działa? Jeszcze działa. <laughs> Co jest? Uuu, baja! <laughs> Uuu, wow, fajnie, ty! Normalnie skoki, nie? <laughs> O, uwaga, kurwa, tu uwaga, dziura! Ale fajnie, to se zo! Pięknie. Oby mi się bateria w tylnej kamerze nie skończyła. Bo to zajebiste. O. <laughs> Uuu, to fajne wyskoki były. Uuu. Tu wjeżdżamy na nasyp. Zatrzymaj się tam, zatrzymaj się tam. Zatrzymaj się. <laughs> Uwaga, uwaga, uwaga. Tu nasypem pojedziemy kawałek. Uff. A co to kurna?
Kurwa droga, ja pierdolę.
Słuchajcie. Chodźcie kawałek podjedziemy, to chwilę przerwy zrobimy. Tylko żeby nie na głównym widoku. Uwaga, zatrzymuję się tu.
Skrzyżowanie odświeżę.
O, ole mega. Ty, ten odcinek to był kozacki.
No tak.
No.
To wiesz, jak coś była, to by tam szedł, kurde.
Dobre. No. Nie, właśnie teraz fajnie. A tu mi bateria padła? O, nie, nagrywa się, już myślałem. Baterię zmienię w tej z tyłu z kamerze. Chwilę przerwy.
Weź tam wieś, Bartek.
A, zgasiłem go.
No, zgasimy kłada, tak?
Ta, zgaś, no. Czekaj, ja odjadę, jak chcesz ten.
Przerwa na fałeczkę.
Dawaj.
Ja pierdolę, ściągnie teraz, pizdu.
O, dobra.
Poczekaj.
<laughs> Dobra, zostaw go do tyłu, go wyciągniemy. O. Baja, to było dobre.